Jeszcze nie tak dawno wyrażałem nadzieję na reaktywację serii wyścigów z polską motoryzacją w roli głównej. Tęskno mi bowiem do czasów, gdy w polskich kioskach można było zdobyć za niewielką cenę produkcję od renomowanego polskiego producenta Play-publishing. Takie tytuły jak Maluch Racer i Poldek Driver dzięki świeżemu pomysłowi oraz przystępnej cenie zyskiwały coraz większą popularność w kraju nad Wisłą. Działo się to jednak kilkanaście lat temu. Moje prośby dotyczące powrotu opartych na podobnym koncepcie ścigałek zostały niejako wysłuchane, ponieważ dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego roku na wirtualne półki sklepowe zawitała pełna wersja gry Electro Ride The Neon Racing, której wydawcą został Playway, czyli jeden z duchowych następców Play-publishing. dziesięć dni wcześniej, nie bez pewnych perturbacji, w serwisie Steam pojawiła się zapowiedź produktu. Demo o nazwie Electro Ride Prologue zostało udostępnione, dzięki czemu potencjalni klienci mogli, i wciąż mogą, poczuć przedsmak czekającej ich przygody. Spędzając tam kilkanaście minut, ma się możliwość poznania założeń stojących u podstaw tytułu, ciekawej stylistyki w klimacie neonpunku oraz pomysłu na przedstawienie pojazdu. Wydawcy Playway S A zdarza się stosować takową praktykę. Warto tutaj przytoczyć przykład Barn Finders, czyli symulatora łowców okazji, którego grywalny zwiastun także został udostępniony przed premierą. Wróćmy jednak do bohatera dzisiejszej recenzji. Za grą Electro Ride The Neon Racing stoi ambitny programista z zamiłowaniem do polskiej motoryzacji, Sylwester Osik. To on, napędzany swoją pasją, odkurzył koncept wirtualnych Fiatów i Polonezów, pozwalając spragnionym fanom zasiąść za kierownicami najpopularniejszych pojazdów w demoludach. Dzięki jego pracy i samozaparciu możliwe jest spotkanie takich samochodów jak Polonez, Duży Fiat czy Maluch. Zapraszam więc do zapoznania się z główną częścią recenzji, by przekonać się, jak bardzo Electro Ride The Neon Racing oddaje ducha wspaniałych gier od Play-publishing sprzed kilkunastu lat. Uruchamiając Electro Ride The Neon Racing, na początku wita nas samouczek, gdzie zaznajamiamy się z panującymi zasadami. Kolejno następuje przejście do menu głównego, istnieje sposobność sprawdzenia się w kilku trybach, wybierając szybką rundkę bądź dzielony ekran. Godne pochwały jest to, że twórca zdecydował się na implementację lokalnego trybu kooperacji, z czego niestety coraz częściej się rezygnuje. Dziwi nieco brak trybu multiplayer, który jeszcze bardziej ożywiłby produkcję, pozwalając na zmierzenie się z żywym, nieprzewidywalnym przeciwnikiem. Główna oś rozgrywki położona jest na serię wyścigów. Te rozdzielone zostały według klucza geograficznego.
Do przejścia dalej wymagane jest zwyciężenie w kolejno Warszawie, Warnie, Pradze, Berlinie, oczywiście wschodnim, i Moskwie. Zaliczenie każdego miasta pozwoli na odblokowanie jednego pojazdu rodem z kraju, w którym się ścigaliśmy. A tych jest całkiem sporo. Do odebrania czekają znane po wschodniej stronie żelaznej kurtyny samochody utrzymane w klimacie neonpunku i ze zmienionymi nazwami. Podczas serii zmagań przyjdzie rywalizować w kto pierwszy ten wygrywa, walką jeden na jeden oraz ostatni na okrążeniu odpada. Główną atrakcją jest współzawodnictwo z komputerowym przeciwnikiem, a ten jest bardzo wymagający. Nie raz i nie dwa przyszło mi powtarzać zawody, by zdobyć upragnione najwyższe miejsce na podium. Inni kierowcy nie znają litości, bez pardonu potrafią walczyć o swoje, wjeżdżając w siebie i w gracza. Cały zamysł gry polega jednak na krótkotrwałym nabieraniu prędkości w konkretnych miejscach. Na trasach porozrzucane są różnokolorowe gwiazdki, a po ich zebraniu zmienia się poświata samochodu i od tego właśnie zależy, które ścieżki przyspieszające działania pozwolą wyprzedzić wroga. Sposób rozmieszczenia punkcików na pierwszy rzut oka wydaje się być losowy, lecz tak naprawdę jest starannie zaplanowany. Trzymając się przykładowo prawego pasa ruchu, gwiazdka po tej stronie odpowiadać będzie dopalaczowi również po prawej. Można w tym miejscu pobawić się w opracowywanie taktyki i starać się zyskać nieco innego rodzaju przyspieszenie, by przeciwnik jadący z przodu nie wykorzystał tymczasowo przyspieszającej ścieżki. Tytuł, chociaż solidnie dopracowany, nie ustrzegł się paru bolączek. Jednokrotnie przyszło mi wypaść poza mapę. W tej sytuacji uratował mnie na szczęście przycisk R, odpowiadający za powrót na trasę wyścigu. Kolejnym przykładem bugów niech będzie sytuacja, kiedy zdarzyło mi się uzyskać w wyścigu miejsce poza podium. Gra odczytała to jednak jako zwycięstwo, dzięki czemu możliwe stało się zaliczenie etapu. Nie jest to na pewno rzecz przeszkadzająca w rozgrywce, niemniej warto przytoczyć tę śmieszną pomyłkę programu. Zostało to na szczęście poprawione w jednej z aktualizacji, która zadebiutowała w czasie pisania tej recenzji. Zastanawia mnie również, co stało za decyzją nazwania wirtualnego modelu Żuka mianem Lublina. Zdaję sobie sprawę z braku licencji na poszczególne pojazdy, jednak zdumiewa mnie przechrzczenie średniej wielkości furgonu na większy dostawczak. Podejrzewam, że w tym miejscu twórca po prostu puszcza oczko do odbiorców. Ciekawe nawiązanie. Czas na parę słów o neopunkowej oprawie graficznej. Styl ten jest jednym z wielu składników wyróżniających tę grę od innych. Zarówno trasy, jak i otoczenie skąpane są w charakterystycznym ostrym świetle. Twórca przewidział możliwość zmiany kolorystyki pojazdu poprzez wybieranie różnokolorowych gwiazdek. Czasami nawet wpływa to delikatnie na wygląd otoczenia, zmieniając temperaturę barw na ekranie. Na pierwszy rzut oka ten zabieg może wydawać się nieco nieczytelny, jednak po krótkim przyzwyczajeniu wszystko staje się widoczne jak na dłoni.
Architektura również przykuwa uwagę. Najbardziej widowiskowa jest chyba Warszawa. W tym miejscu odnaleźć można wszelkie przykłady budownictwa typowego dla drugiej połowy stulecia. Dużo jest tutaj modernizmu, socrealizmu i brutalizmu. Dziwi nieco zabieg artystyczny w postaci umieszczenia w stolicy budynków nijak się w niej nie znajdującej. Przy trasie wyścigu rozmieszczone są nie tylko Pałac Kultury i Nauki oraz Rotunda, ale także krakowski Hotel Forum czy katowicki Spodek. Najpiękniejsze polskie budynki w jednym miejscu. Jednym zdaniem graficy dwa D i trzy D wykonali kawał dobrej roboty. Muszę przyznać, że miłą niespodzianką było pojawienie się kolejnej gry wyścigowej z polskimi i nie tylko samochodami w roli głównej. Pan Sylwester Osik stworzył znakomitą grę z pojazdami z bloku wschodniego, która opakowana jest w ciekawy stylistycznie sposób. Rad jestem, widząc, że jest to bardzo dobry tytuł, o którym powinno stać się głośno na rodzimym rynku rozrywki interaktywnej. Szkoda tylko, że nie pokuszono się o dodanie steamowych osiągnięć i kart kolekcjonerskich. Nie mam wątpliwości, że gra Electro Ride The Neon Racing zasługuje na odznakę Pan Damian Poleca, gdyż zapewnia odbiorcy rozrywkę na bardzo wysokim poziomie. Przejeżdżając trasy wzorowane na krajobrazach najbardziej znanych miast Europy Środkowej i Wschodniej, można poczuć nostalgiczną woń dwu- i czterosuwowych socrealistycznych silników oraz zagłębić się w elektryzujący świat neonpunkowych wyścigów. Zachęcam do samodzielnego poszukiwania Elektro w tej produkcji i do zaopatrzenia się w nią w serwisie Steam, zwłaszcza że obecnie obowiązuje piętnastoprocentowa obniżka ceny na premierę. Link w opisie. Serdecznie polecam.